Witaj kochana, witam Ciebie bardzo, bardzo serdecznie. Jeżeli trafiłaś na ten kanał, to albo już mnie znasz, ja jestem Madi, Magda Woskowicz, Love i Life Somatic Coach, albo właśnie odkryłaś Lovesencję i zapewne to nie jest przypadek. Większość kobiet, która pisze do mnie, która kontaktuje się ze mną, która przychodzi na sesję, na programy, mówi, wiesz, wertowałam sobie w internecie, tak przez przypadek trafiłam na Ciebie, ale to nie był przypadek. Więc jeżeli jesteś tutaj, to z pewnością chcesz się dowiedzieć, jak być atrakcyjną na randkowej drodze. Spoglądam na moje notatki, ponieważ w tym nagraniu zbiorę całość mojego doświadczenia związanego właśnie z randkową drogą, a musisz wiedzieć, kochana, że od ponad 3 lat zawodowo zajmuję się tym tematem. Stworzyłam 4 kursy online, wiele programów coachingu 1 do 1 i coachingu grupowego, a wcześniej przez kolejne 4 lata sama byłam singielką i doświadczałam miłosnej transformacji na własnej skórze. Więc podczas tego nagrania powiem Tobie o tym, co jest najbardziej istotne, jeśli chodzi o Twoją miłosną transformację i o to, jak być naprawdę atrakcyjną na randkach. Powiem Tobie w domyśle, co ja mam na myśli poprzez atrakcyjność i dlaczego akurat ten termin jest tutaj istotny. Kiedy my w Polsce mówimy słowo bycia, to określamy bycie atrakcyjnym, to zazwyczaj mamy na uwadze właśnie tą atrakcyjność fizyczną. Ale tak naprawdę, jeżeli zagłębimy się w ten temat głębiej, wejdziemy w niego głębiej, to okaże się, że mowa tutaj jest o energii, czyli o takim całokształcie, którą my jako kobiety emanujemy. Oczywiście tak samo jak i kobiety, tak samo i mężczyźni są postrzegani jako atrakcyjni lub nieatrakcyjni z takich często ogólnych, że tak powiem, powszechnych kryteriów, ale generalnie na pewno, niezależnie od preferencji, osobistych preferencji określonej osoby, która uzna kobietę lub mężczyznę za atrakcyjną lub za nieatrakcyjną, to są takie rzeczy, o których możemy powiedzieć i wiemy na pewno, że czynią człowieka, niezależnie też od płci, po prostu nieatrakcyjnym, czy w zależności, jeśli mowa tutaj o kobietach, nieatrakcyjną. Więc kochana, w tym nagraniu spinam dla Ciebie całość mojej wiedzy, całość mojego coachingowego, ale też osobistego doświadczenia, abyś miała zrozumienie, czym jest podbudowywanie i inwestowanie w swoją własną atrakcyjność na randkowej drodze, co spowoduje, że ta droga randkowa do upragnionego związku będzie krótsza. Pierwszym tematem, który chcę poruszyć, to jest kwestia Twojej otwartości. Nawet nie zdajesz sobie sprawy z tego, jak często mimo deklaratywnej chęci kobiety tego, aby wejść do związku, aby poznać mężczyznę, kobieta potrafi być zblokowana. Poziom jej blokady na mężczyznę bardzo często określa poziom jej dysocjacji od ciała, poziom jej takiego nadmiarowego myślenia, zamartwiania się, który powoduje, że jej energia jest taka sztywna. Jej sposób bycia jest taki sztywny i jest też taki pełen lęku. Otwartość nasza zależy właśnie od tego, w jaki sposób my radzimy sobie z lękiem. I jakkolwiek jestem przekonana o tym, że w sytuacji, kiedy doświadczamy na przykład zaburzeń depresyjnych albo jakichś naprawdę kryzysowych momentów w naszym życiu, to poza tym, że wtedy lęk nam się naprawdę podwyższa i ilość tego lęku, tych stanów, tych myśli pełnych lęku jest większy, to poza tym w sposób taki, powiedziałabym, zupełnie powszechny większość ludzi te lęki ma, tylko że w kontekście właśnie tej randkowej otwartości, takiej prawdziwej otwartości na mężczyznę, wszystko zależy od tego, jak my ten lęk spotykamy. I wyobraź sobie, że paradoksalnie, aby nie działać z pozycji lęku, nie wypowiadać do mężczyzny słów z pozycji lęku, nie tworzyć na randkowej drodze, ale też już kiedy jest relacja, takiej dynamiki lękowej, to od właśnie sposobu spotykania tego lęku zależy, czy my działamy z tego lęku. Aby nie działać z pozycji lęku, musimy ten lęk tak naprawdę bardzo dobrze poznać. I tutaj, tak na dobrą sprawę, na pewno istnieje pewnego rodzaju balans, który powinien nam powiedzieć, że okej, pozostawanie ciągle w kontakcie z tym lękiem, zastanawianie się nad tym, jak uzdrowić każdy swój lęk, każdą bolączkę i deficyt z dzieciństwa jest okej do pewnego momentu, ponieważ kiedy przez cały czas nasza uwaga jest zajęta tym, w jaki sposób uzdrowić coś z przeszłości, co zostało schrzanione, co nie poszło tak, jak powinno optymalnie, albo dobrze, albo zdrowo dla nas, czy radośnie, czy szczęśliwie, to my wtedy tracimy kontakt z naszą teraźniejszością i tym miejscem z tu i teraz, z którego możemy kreować do przyszłości lepsze rzeczy. I wiele osób sobie z tego nie zdaje sprawy albo budzą się z takiego poczucia takiej kompulsji w naprawianiu samej siebie. I tu mówię o kobietach. Ta otwartość polega na tym, że ja jestem gotowa spotykać mój lęk, ale ponieważ on jest przeze mnie spotkany i przeze mnie jest objęty w moim doświadczeniu, to ja nie muszę na ślepo postępować zgodnie z tym lękiem, tylko ja mogę się zastanowić, będąc w kontakcie z tym lękiem, jak ja chcę się ustosunkować do tego lęku, jaką relację ja chcę mieć do tego lęku. Jeżeli to jest relacja, która jest podyktowana moją identyfikacją z tą historią, którą ten lęk opowiada, to ja wtedy powiem sobie, nie ma tego, nie ma tamtego, brak, tu moje coś nieprzepracowane, a to przeszłość i tak dalej. I ja zacznę sobie tworzyć znowu to, czego nie chcę, ponieważ będę miała takie poczucie, że ten lęk zabiera całą moją percepcję, wszystkie moje zasoby do wspólnego mianownika, którym jest nie uda się, nie zasługuję, to jest niemożliwe i tak dalej. Spotkanie lęku i takie zaopiekowanie się swoim własnym lękiem, czyli tą częścią nas, która ma te lęki, powoduje, że ja zaczynam się zastanawiać, okej, jesteś tutaj, ale siedzisz na miejscu pasażera, prowadzę ja. Ja jestem dorosła i ja w tym momencie odpowiadam sobie na pytanie, czego ja tak naprawdę chcę. Bardzo często niepokój i lęk jest spowodowany tym, że my w życiu nie idziemy, nie kultywujemy tego, co jest tak naprawdę dla nas ważne i wartościowe. Poczucie, że tracimy czas, że tracimy energię na rzeczy, których się nie da naprawić, tylko dlatego, że nie chcemy zostawić za sobą tego, co już nam nie służy, powoduje, że mamy jeszcze więcej lęku. W momencie, kiedy jesteśmy w kontakcie ze swoimi marzeniami, z całością swojego istnienia, które oznacza nie tylko nasz kognitywny umysł, ale także bycie w zmysłach, kontakt z wyobraźnią, z różnymi częściami swojej psychiki, kontakt z marzeniami, kontakt ze swoją duchową też warstwą, to jeżeli my tego wszystkiego nie kultywujemy, tylko zamykamy się w ciasnym pudełku myślenia o sobie i życia takimi blokadami, taką ochroną, to wtedy po prostu miłość się nie wydarza, bo będziemy tak mocno skoncentrowane na tym, aby ochronić siebie, że nie zaczniemy wykorzystywać naszej energii i naszych zdolności do tego, żeby tworzyć życie, którego pragniemy i tworzyć dynamikę z mężczyzną, której pragniemy, bo kobiety bardzo często mają takie poczucie, że mężczyzna powiosłuje wszędzie. Mężczyzna musi mieć partnerkę. Mężczyzna musi widzieć, że kobieta ma tę otwartość, że jest w stanie zaufać, oddać kontrolę, pozwolić się poprowadzić i otworzyć przede wszystkim swoje serce. I żeby to się wszystko wydarzyło, potrzebna jest jeszcze druga rzecz, która jest szalenie ważna do tego, żebyś była w sposób atrakcyjny podczas swojej randkowej drogi i żebyś miała to, co Amerykanie nazywają attraction, czyli przyciąganie, takie dobre przyciąganie, a ja nazywam to też takim wzorcem przyciągania. Tą drugą rzeczą, kochana, są standardy. Standard to nie jest, kochana, granica. My w odpowiedzi na ogromną popularyzację psychoedukacji doskonale już zaczynamy przynajmniej mentalnie czuć, o czym są granice. Ja natomiast mam trochę alergię na punkcie granic, być może dlatego, że pewna bliska mi osoba w moim życiu stawiała te granice jak zasieki rzeczywiście i przede wszystkim była bardzo czuła, ale na tylko i wyłącznie swoim punkcie. Więc dla mnie po prostu ten sposób bycia, który jest tak w sposób neurotyczny nastawiony na wynajdywanie różnych okoliczności, które się nie podobają, na wynajdywanie rzeczy, które nie działają, na czepianie się i na bycie obsesyjnie przewrażliwionym na swoim własnym punkcie, ja to nazywam właśnie stawianiem granic. Bo granica, która jest stawiana w taki sposób, który odpycha, która umniejsza drugą osobę, która nadaje jakąś rolę tej osobie, nie wiem, bycia intruzem, bycia zagrożeniem, bycia nie partnerem do rozmowy, ale na przykład bycia nieomal dzieckiem, które stawia się do kąta, to nie jest zdrowe stawianie granicy. Jeżeli to nie odbywa się w partnerstwie i w otwartości na tą drugą osobę, hej, ja mam tak i ponieważ jesteśmy w relacji, to chcę, żebyś coś wiedział, żebyś coś wiedziała, jak masz ty. Mówię w sposób taki ogólny bardzo o tym standardzie. I kobiety bardzo często właśnie na randkowej drodze, kiedy doświadczyły już czegoś złego w przeszłości, to one nie chcą tego powtórzyć i właśnie stawiają te granice w sposób, który jest dla mnie takim zasiekiem i sabotażem swojego własnego szczęścia, bo mężczyźni się odsuwają, bo mężczyźni są często zmęczeni taką neurotycznością kobiet, wyczekiwaniem kobiet, oczekiwaniem i brakiem takiej naturalności u kobiet, które w sposób taki bezpośredni mówią, o co im chodzi, które ani nie potrzebują się podlizywać i przypodobać, ale też nie mają takiej neurozy wokół tego, jak napisać, co napisać i przede wszystkim, które mają tą otwartość na to, aby podjąć ryzyko, aby otworzyć swoje serce, aby też zrobić żeńską inwestycję w relacje. Bo mężczyzna nie będzie miał siły wiosłować i da takie jemu to wrażenie, że wiosłuje na darmo, jeżeli kobieta nie da jemu tego żeńskiego vibe'a.
Nie da tego poczucia, słuchaj, jesteś dla mnie atrakcyjny, kręcisz mnie, podoba mi się to, że to robisz. I jeżeli kobieta nie będzie chciała choć w jakimś małym stopniu, nie że zrewanżować się, ale również zrobić jakiś wkład, żeby ocieplić tę relację, żeby pokazać też, że jej zależy, ale też w taki sposób, że nie zaraz muszę znowu otrzymać taką samą ilość uwagi, tylko że jestem na tyle pewna siebie, że mogę zainwestować i nie czekać z zegarkiem w ręce, kiedy odpiszę, kiedy mi się zwróci inwestycja, tylko ponieważ jestem pewna siebie, mam dużo zasobów i zaufania do siebie, to ja mogę podjąć to ryzyko. I te standardy są właśnie o tym, że tam, gdzie mnie coś boli, tam, gdzie wyskakuje mi czerwone światło, granica, to mi się nie podoba, to powoduje, że dobrze się nie czuję w tej relacji, tam trzeba iść najpierw po standard. W jakim sposób, w jakim tonie ja mam to powiedzieć, aby to było budujące dla nas, aby to było z szacunkiem, aby to nie oceniało, aby to nie umniejszało, nie krytykowało i tak dalej. I tu jest naprawdę ogrom, że tak powiem, rzeczy do nauczenia się, do kompetencji, ale jeżeli kobieta nie ma otwartości, czy nie ma objętego lęku w sobie, nie ma ucieleśnionego takiego spotkania tego lęku, to ona zawsze będzie w pewien sposób reaktywna, defensywna. To będzie postępowała w taki sposób, który jej odsuwa tych mężczyzn. I jest teraz jeszcze trzecia rzecz, która jest chyba najbardziej, najbardziej ważna, kochana. Trzecia rzecz dotyczy mindsetu. Jeżeli jest się na randkowej drodze i pół roku, rok, dwa, trzy, nic się nie zmienia i zamiast przybywać fajnych doświadczeń, poczucia, że zbliżam się do takiego związku, jakiego pragnę, bo przychodzą na przykład fajni mężczyźni, bo mi się z nimi fajnie rozmawia, że ja przede wszystkim zaczynam lubić samą siebie i sposób, w jaki jestem, w jaki opowiadam o sobie i lubię swoje życie i tak dalej, to znaczy, że stoisz w miejscu, bo na randkowej drodze jest mnóstwo korzyści i mnóstwo pięknych rzeczy, których można doświadczyć. Przyznam Wam się szczerze, że ja na swojej randkowej drodze nie miałam zbyt wielu dram, dlatego że ten czas, kiedy byłam sama przez 3 lata, wykorzystałam na to, aby zbudować siebie, aby naprawdę też spotkać siebie w ciszy, bez zbędnych jakichś, jakby to powiedzieć, historii na swój własny temat, oczekiwań. Ja po prostu bardzo dużo wtedy przebywałam sama ze sobą i medytowałam i w zasadzie rozwój duchowy, którym już czynnie nie uczestniczyłam, tak naprawdę integrował się we mnie, bo i część psychiczna, i część moja duchowa, i część moja fizyczna musiała się zintegrować w jedno. Więc dla mnie na przykład randkowa droga była trudna o tyle, o ile traciłam wiarę w to, że jest dla mnie ktoś odpowiedni.
Natomiast wszystkie te wydarzenia, które działy się w trakcie tych lat, właściwie roku czy półtorej, kiedy randkowałam z zamiarem wejścia w ogóle w stałą relację, były naprawdę fajne. I nie mam żadnego żalu do mężczyzn, którzy nie oddzwonili, którzy nie zaprosili na kolejną randkę. Czasami, owszem, może miałabym ochotę to kontynuować, ale miałam 100% zaufania, że jeżeli ktoś się do mnie nie odzywa, to znaczy, że to nie jest moje przeznaczenie. Mindset randkowy, który kiedyś nazwałam randkowym czystym umysłem, to jest też taki sposób patrzenia na życie, że to jest generalnie podróż. To nie jest droga, podczas której masz zdobywać tylko same sukcesy, same przyjemności. To jest droga, która jest w pewien sposób dzika i daje zarówno zaproszenie do tych rzeczy, które są trudne, ale także do tych rzeczy, które są piękne i nieznane. I moja randkowa droga, i gdybym miała taką drogę podejmować na przykład teraz, jestem pewna, byłaby przede wszystkim drogą wzrostu, bo zawsze tak jest. I jeżeli mamy takie poczucie, że to wszystko, co wydarzyło się w naszej przeszłości, czy jakieś wydarzenia, które niekoniecznie pozostawiły w nas dobre wspomnienia, że były totalnie nie na miejscu, że nie powinny były się zdarzyć, to jesteś w błędzie, ponieważ mogę Cię zapewnić, że wszystko, co wydarzyło się w Twoim życiu do tej pory, nie mogło się nie wydarzyć. Mamy jako ludzie ogromną chęć do tego, żeby się zabezpieczać przed wszelkimi wybojami, które daje życie, ale w momencie, kiedy gnamy na swoim koniu z takim, za przeproszeniem, dupościskiem i z takim spiętym kręgosłupem i z takim napięciem i z takim po prostu naburmuszeniem, to jesteśmy bardziej narażeni na to, że z tego konia spadniemy. W momencie, kiedy zaczynamy się wyluzowywać, kiedy zaczynamy zgrywać się też z tym koniem, którego ja nazywam tutaj generalnie życiem, to zaczynasz widzieć, że możesz reagować i spotykać to życie w zupełnie inny sposób. I ten sposób spotykania tych doświadczeń to jest twoje własne szczęście, a niekoniecznie to, co wydaje się tym szczęściem z perspektywy czasu. Bo często mamy takie wyobrażenia, że jak zarobimy sumę pieniędzy, jak się wyjdziemy za mąż, jak urodzimy dzieci, albo jeszcze coś innego sprawi, że to nam da szczęście. Szczęście to jest sposób, w jaki my przede wszystkim myślimy na swój własny temat. I mindset to jest twoje poczucie dwóch rzeczy. Tego, że ty zasługujesz i że ty przede wszystkim wierzysz w to, że ty możesz mieć rzeczy, których pragniesz. Ale żeby to wszystko mogło się ziścić do manifestacji tych wszystkich pragnień, w tym tego pragnienia miłosnego, nie wystarczy siedzieć, myśleć, ani sobie wyobrażać, choć afirmacje są szalenie szalenie ważne, bo dają naszemu ciału i całemu naszemu systemowi, jakim jest i nasza wyobraźnia, nasza podświadomość, nasza psychika, nasza świadomość, nasz umysł, nasze ciało, znać o tym, czego my pragniemy, jaki jest kierunek. Ale żeby dojść tam, gdzie chcemy, musimy wstać z kanapy. Musimy zamknąć za sobą drzwi naszego domu i czasami po prostu zaryzykować rzeczy, których do tej pory nigdy nie robiłyśmy. Tylko że kiedy wychodzimy cały czas z tego domu albo wstajemy z tej kanapy, a nasz mindset pozostaje taki sam i w głębi serca nie wierzymy, że możemy mieć to, czego pragniemy, to niestety, ale prawdopodobnie udając się na najdalsze wędrówki, rzeczywistość się nie zmieni. Bo ten imprint, który mamy w głowie, w umyśle, jest szalenie istotny. I są to rzeczy, o których mówi neurofizjologia, że nasz umysł jest bardzo potężnym narzędziem, ale dopóki działa on w sposób taki niekontrolowany, podświadomy, tam będziemy mieli powtarzalność tego, czego nie chcemy. Żeby coś mogło się zmienić, musimy zacząć działać w inny sposób. Jeżeli jesteś zainteresowana rozwojem w obszarze właśnie miłosnym, zajrzyj do opisu tego nagrania, znajdziesz tam link do moich kursów, które w tej chwili są z 50% zniżką. I zapraszam Ciebie, kochana, do tego, abyś postawiła na budowanie takiego mindsetu, takiego randkowego mindsetu, który będzie Ciebie wspierał. I podstawą tego jest Twoje mówienie o sobie i do siebie dobrze. Jeżeli nie nauczysz się wspierać samą siebie, doceniać samą siebie, koić samą siebie, uzdrawiać samą siebie, rozweselać samą siebie i zabierać tam, gdzie chcesz być, nikt za ciebie tego nie zrobi. I miłość ma bardzo wiele wspólnego z odwagą. Miłość ma bardzo wiele wspólnego z ciałem i z naszym odczuwaniem wszystkich zmysłów, bo musimy być przy zdrowych zmysłach, żeby mieć zaufanie do siebie, że niezależnie od tego, gdzie się wybierzemy, będziemy mieć te zmysły, które nam powiedzą, gdzie należy iść w prawo czy w lewo. I wtedy nie musimy się już bać, słuchajcie, kochane, świata, mężczyzn i naszego własnego niepowodzenia, ponieważ wiesz, że stoisz po własnej stronie, że niezależnie od tego, co tobie się wydarzy, ty nie staniesz przeciwko samej sobie, tylko będziesz pamiętać, że życie to jest wędrówka, to jest podróż i że rzeczy, które się wydarzyły, nie mogły się nie wydarzyć, że koniec końców będziemy się z tym godzić i iść dalej, dopóki trwa nasze życie. Kochana, jeżeli podobało Ci się to nagranie, to jak zwykle będę wdzięczna za pozostawienie lajka, komentarza i oczywiście subskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco z miłosnymi treściami, które odmieniają miłosne życie.
Bardzo Ci dziękuję za oglądanie. Posyłam mnóstwo, mnóstwo pozytywnej, miłosnej energii. Dbaj o siebie i wierz w siebie, bo możesz być swoją najlepszą mentorką. Możesz być swoim najlepszym, największym przyjacielem, który pozwoli Tobie uwierzyć, że naprawdę możesz kochać i być kochana. Buziaki, pa.